I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. I'm waking up, I feel it in my bones, enough to make my system blow. Welcome to the new age.
Hej, jednak.
<clears throat>
Czekaj, bo nie wiem, czy się nagrywa, czy nie, bo się coś wyłączy. Nie, jednak nagrywa. Cześć i czołem. Ja jestem Stifler. Ze mną dzisiaj jest Martyna
Tak.
i Krzysiek.
Siema.
Trafiłam TV-tką, jej!
I pogrywamy sobie na <laughs> operację Ognistej Burzy.
Brawo.
<laughs> Tak? Dobrze mówię?
A co jest śmieszniejsze, Stifler nie gra z nami.
No i was zaraz dopadnę. No.
<laughs> Nie wierzę w to.
Nie wierzysz w to i zginęłaś z mojej ręki.
Ale Krzysiek też. Też zginąłeś?
No, zginęłyście.
No przecież.
Zginęliście ode mnie. O, ale ktoś już do mnie wali.
Zginęłyśmy z Krzysiek.
No kurde mać, dopiero co zsiadłem sobie do samolotu i już do mnie walą. Zboczeńca. Muszę sobie wylądować u was.
Trzy zboczeńce, ho,
O, ktoś wystartował.
Ej, Stifler.
<laughs>
Tej, tej, tej.
Musiałem uciekać przed tym, przed jakimś gościem, który mnie gonił. To nie moja wina.
Krzysiek, odwróć się, odwróć się, puszczę TV.
Na mnie?
Nie, nie.
A, TV leci! <laughs> Ucieka.
Ale nie chciałam w tę stronę, cholera. Tam była Helka.
Nie, nie, wbił nas jet.
Czekajcie, ja nie chcę was załatwić. <laughs> Nie bijcie mnie. <laughs> Idę za tym drzewem.
Nie chcę was załatwić, ale co przed chwilą zrobiłeś na początku filmika? No tak.
To tak na dobre zaczęcie tego odcinka.
Nie, dlaczego ja gram tym szturmowcem?
Gdzie wy jesteście?
Dobra, następnym razem będziesz grał tym technikiem.
Shit, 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 shit.
Puściłeś flary?
No.
Puściłem.
O, ja zeskakuję.
Wii.
Zostań. A, bo dobra.
Zostań, ale gdzie wy jesteście? Może tam was zabiję, co? Tak nieco, nieco.
No nie, lepiej nie.
Ja jestem na nie. <laughs> Base rape tam robi ta Helka?
Kurde, raz. Jak to? Ja pierniczę, drugiej rakiety mi nie wystroiło. What the fuck?
No jeszcze zajebał nam Helkę.
Best rape, bitch. O, jak słodko, że wam zarąbał helkę. Nie będę miał kogo zabijać.
Nie.
To powinieneś się smucić z tego powodu.
No właśnie, no smutny jestem, no widzisz, płakam.
Łakusiarz.
Płakam, no. Poglądam se widoki. O, ktoś chyba u was startuje.
Ja cię, Stifler, widziałem, teraz idę po twoje ciało.
Idziesz po moje ciało.
<laughs> Idę po twoją duszę.
<laughs> Jak to zabrzmiało. A ciul.
To ty lecisz w samolocie?
A ciul zarąbał nam helkę, no nie wierzę w to.
Zabierz mu.
No zabierz mu jak!
Coś do mnie wali.
<laughs>
Shit, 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 shit. Wiesz, tak to jest, jak się steruje myszką. Pech mnie zabija.
<laughs>
To tak przy okazji już tak, no, tak tylko na siedząco sobie. Tak to jest.
Takie tam, no.
No takie tam, co to jest, tam raz, raz.
No.
Cięło mi to. Także tutaj będzie po tym <laughs> ciętym. O, jesteś w mojej drużynie, teraz pogramy sobie lepiej. Siądę z tobą może do czołgu.
Mhm.
I pojedziemy sobie na Mazury.
Mhm.
Albo w Alpy, tam w te góry. Pospinamy się.
Mhm.
Tajemniczo brzmi.
Mhm. <laughs>
Jakiś Mateo jest z nami na serwerze.
Mateo jakiś.
Jakiś Mateo. Ojciec Mateusz.
Przypadek. <laughs>
Ej, coś nam A zapierdziela. Chodź tam na A. Bijemy sobie ciężkim sprzętem. Nie, cały czas tutaj odznaczam, ale... Oznaczam raczej to.
Mam ciężki sprzęt, bójcie się. What the fuck?
O kurde, ktoś do ciebie wali.
Nie, to ja walnęłam, żeby sobie zrobić przejazd.
Tam, z przodu jest. Tu widzę go. Widzisz go? Tam gdzieś w tym miejscu.
Nie wiem, ale...
Strzelaj tam gdzieś na ślepo. Podejdź trochę może do przodu.
Tak, żeby C4 na mnie wmontował.
O, jest tutaj. Tu jest, tu jest, tu jest za tym kątem.
Trzeba po niego iść.
Gdzie on jest? Był przed chwilą tu.
Zabiłam go.
Szkoda.
<laughs> Mateo wbił.
Mateo, wypierdzielaj mi z mojego miejsca.
I do czołgu. Patrz, posłuchał cię.
No widzisz, jaki miły Mateusz. Dzięki, Mateo.
Dzięki ojcze Mateuszu.
Teraz już nie wsiądziesz, a chciał już ten wejść do tego czołgu.
<laughs> Przykro mi.
O, jakie to. O, z tyłu.
Chyba helka.
Uciekamy.
O, shit. Nie, naprawiamy, nie uciekamy.
Znaczy chciałem uciec, wiesz, żeby później naprawić. No wiesz, ja nie, to ja nie stoję.
Nie, nie to, że ty nie tchórz, tak.
<laughs> Nie, ja czego się mam bać?
O, Mateo, potrzebuję transportu.
Co mnie to?
Nie, to jakiś nie Mateo, to jest jakiś inny gość.
Czołg przed nami.
O! Czekaj, to może ja sobie wysiądę i do tyłu pójdę, a ty stój na jednym miejscu i będziesz... Ja będę cię naprawił. Powiedz mi kiedy ty...
A nie teraz.
No dobrze, dobrze, cofaj, fajnie, bo mnie też cofasz. O, dostałaś, widzę.
Mocno.
Próbuję naprawiać, ale nie daję rady. Wow, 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 chyba nie dam rady. Jak tak będziesz dalej.
Dobra, wysiadł, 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 wysiadł. Sukces. Naprawiaj.
O kurde, ale dostałem aż sam ja.
100% mamy.
Siadam, bo na mnie wali.
Do mnie też. Do mnie wszystko wali. Muszę wysiąść na chwilę.
A ktoś nas naprawia. Wy naprawisz to, czy... O, nie, ktoś naprawi? O, jednak nie.
<laughs> Ja czułam niebezpieczeństwo, dlatego wyszłam stąd.
Ale ja tak bym zginął, ja miałem mało procent życia.
O mój Boże.
Podjadę tam pod czołgiem.
Ależ to była przygoda. Podjedź, podjedź po mnie, bo się nudzę. A zaraz pewnie dostanę wpierdziel.
Ten gościu, który wcześniej wołał o transport, wsiadł do mnie teraz. A, mam PZ-kę, dobra. A przydałoby się, żeby ktoś na trójkę wsiadł. Ciekawe, gdzie ten Krzysiek uciekł. <laughs> Tak bije.
Nie wiem.
O, cześć, cześć, cześć ludzie, co tam było słychać? Już wróciłem. Zupę posoliłem.
No, tak jakby jesteś na wizji. <laughs> O, naprawdę?
<laughs> Posoliłeś zupę.
<laughs> Jest przesłodzona.
Przesolona.
Przesłodzona. Ja lubię słodkie zupy.
Przesadzona?
Zupa truskawkowa. Miam.
Zupa truskawkowa? Nie jadłem. A nie żyjesz, dlaczego?
Bo mnie czołg zabił.
To bierz drugi czołg.
Ale spoko, zespałnie się.
Bierz drugi czołg.
Nie, biorę jeta.
Nie.
Chyba Krzysiek bija do nas. Siema, Krzysiu.
Siema.
Siema, jesteś na Eurowizji.
Mówiłam.
Co chcesz powiedzieć swoim widzom?
<laughs> Chyba swoim.
Nie mam żadnego pojęcia.
Powiedz.
Pozdrawiam mamę.
Pozdrawiasz mamę i tatę?
Niech im będzie.
Koniec rundy, proszę państwa.
Bum.
Się zbliża.
No, zbliża się nieubłaganie. I to będzie chyba już cały odcinek. O!
Brawo!
Może dogram jeszcze kawałek tamtej kolejnej rundy, bo to trochę będzie za krótko. Nie wiem, ile tam ten odcinek będzie teraz trwał.
No, mniej jak 10 minut mi się wydaje.
Mniej jak 10 minut. To może to...
Albo może 10 minut.
Mojego udziału jest mniej jak jedna minuta.
No, mniej jak ty na początku giniesz tylko i to wszystko.
<laughs>
I to wszystko. Cała esencja filmiku.
Umarł w butach.
No, trzeba było słodzić zupę, a nie solić.
Właśnie.
Jakbyś posolił, to by było lepiej. To ostatnio posolił.
Dokładnie.
Kurde, sam się mylę w swoich tych.
W swoich kłamstwach.
Tak, tak. A, oznaczenie pojazdu, odblokowania. Nic nie mam odblokowane. Jestem tylko w którym levelem? Słabym levelem, jakimś 65. gwiazdka, co to jest? Jeszcze tak na bosko pogrywam. O, fajnie, my przejdziemy do jakiejś jednej drużyny, będziemy sobie pogrywać. O, podbój na wyspie Czar.
Będziemy sobie pogrywać.
A to tylko na chwilę. Jeszcze ten podbój nagram. Żeby filmik nie był za krótki. <laughs>
Mhm.
Nie zrobię nawet przerywników, im będą widzieć, jak mi się wczytuje mapa. <laughs> Nie no. Może zrobię teraz przerywnik.
Nie.
Witajcie, witajcie, witajcie po krótkiej przerwie. Jesteśmy tutaj już.
O Boże!
Bush.
A, już nagrywacie, przepraszam.
Tak, tak, nagrywa się. Jestem tutaj sobie z gościem w helce. Zobaczymy, co on potrafi.
Jestem w dżecie, baby.
Toż to ty byłaś. Trzecie.
To ja byłam Ewą.
Johnny Smith. Tam leciał. A on leci za nim, no co? Chce go rozwalić. Po co w niego strzela, jak widzisz, że wypuścił flary? O, gościu wysiadł.
No wyleciał mi, a miałam go na ogonie. Nie lubię czegoś takiego.
Zginął marnie z mojej ręki.
Z twojej dłoni. Klik.
Jejku, ale oni giną ode mnie. Z mojej ręki to wszyscy chyba teraz giną. Dobra. To dzięki temu, że ten gościu tak dobrze lata, to mafia jakaś, muszę jej podziękować. Popa 29 level, a tak dobrze lata? Coś to nie tak.
Mafia?
A, za szybko go pochwaliłem. <laughs>
No widzisz.
No ale dzięki niemu mam pierwsze miejsce teraz. Jak na razie się będzie utrzymywać. Długo nie będziemy tutaj grać. <laughs> Także długo się nie utrzyma to miejsce. Zobaczymy, co tutaj zrobimy z tym mafią, bo on to tutaj coś kombinuje, nie wiem co. Ja na razie sobie schowam się za autem ciężarowym, chociaż chętnie bym do niego wsiadł. Pojeździłbym sobie taką ciężarówką w BF-ie.
No, ja też.
No fajnie było. Taki truck sim. Fuck me, kurde.
No, ktoś tutaj jest z nami. O kurde. Pomożecie mi może na D, bo na D ktoś jest tutaj. Jest, dobra, widzę go na górze.
No, jadę do ciebie.
Widziałem go na górze, on chyba skoczył na dół.
Pomoc z powietrza na D? Nie ma sprawy.
Ja przyjadę wielkim stalowym czołgiem.
Wrzucę tam granata. Dobra. Oj kurde. No dobra, przejedźmy to. To fajnie, że przyjedziesz czołgiem. A dlaczego ty nie jesteś z nami tym?
No bo nie mieliście miejsca.
Wy. No to... Aha, mafia musiałby kogoś wyrzucić. Mafia wyrzuci kogoś. A bo dobra, dawaj stworzymy swoją drużynę.
Ja jestem w nowej.
Nowy jesteś, dobra, to dawaj do Charlie, Martyna.
Jak przepadnę, to dołączę. Na razie jestem w powietrzu, to nie mogę.
Masz PZK? Daj jej. Ja mam PZK. Ja mogę go rozwalić. On kogoś namierza, tylko nie wiem co. Tak szybko wygramy. To jest niemożliwe, no.
Też tak myślę.
Chodźcie, C weźmiemy jeszcze.
Jedzie na nas.
Mogę go z RPG załatwić. O shit, ich dwóch tak jest.
Pewnie.
Dwóch, we dwóch jadą.
No, widzę.
How many fools can I kill? Oj, coś mi się zlagowało. Takie spowolnione tempo mi się zrobiło. Oh shit, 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 oh shit. Fuck, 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 leżę, leżę, leżę.
Mną się zajął.
O, dzięki. A już myślałem, że zginę.
Unieruchomiony.
Po jecie.
Po mnie?
Zabił go?
W sumie to po moim czołgu.
No. Zabrałem Mateo. Ten Mateo ma PZ, ma ten, ja mam PZ-kę.
Już dobijam do was.
Głupoty piszę. No, no, jadą. Kurczę mać, takie coś, to ja tego nie lubię. Jak takie odległości, że pokonują. Muszę tak jechać daleko. Tym biednym czołgiem, który się zderzy.
Nie narzekaj.
Gdzie te prawo jazdy mi dali?
Dokładnie, nie narzekaj.
Krzysiek, jak na razie to ty tutaj giniesz.
Oj tam, oj tam, czepiasz się szczegółów. O, siedem do Martynki.
No zapraszam.
Czekajcie, ktoś jest na A tam? Kurczę? Czy go nie ma?
No właśnie jest i go próbuję szukać. O, są. Dwa miśki.
Widziałem. O, ktoś do mnie wali z tyłu.
Ktoś do mnie wali z tyłu.
<laughs> Ktoś mnie wali. Zboczeńce jeden.
Siemanko, Stifler. Co tam słychać?
O, cześć. Latasz helką?
A tak sobie latam. Podziwiam.
Kurde. Krzysiek pewnie siadł. Ja też chcę do helki.
<laughs> Nie ma tak dobrze.
No jak to nie ma tak dobrze?
Jeździ czołgiem, to jeździ.
On zajął pozycję strzelca, to też...
O! Czołg widzę. O, fajnie. W końcu sobie z kimś powalczę.
Co mnie tam namierzał? Uuu.
Uuu.
O, jaki peszek.
Kto ci da prawo jazdy?
To nie prawo jazdy.
Ja mam prawo jazdy na czołg.
O, siada, ale ktoś do mnie wali. No to samolot.
Ale sobie popływamy dla kondycji.
Helka za wami. Kurde, jakby mi siadł na namierzanie, to bym PZ-ką rozwalił tą helkę.
What the fuck? Mam nadzieję, że ona jest ślepa. <laughs> Pierdziele, ona jest ślepa. My
<laughs> Jest
PZ.
jesteśmy na widelcu.
ślepa.
My jesteśmy na widelcu, ona nas nie widzi.
Ja pierdzielę.
Boże, wpis ją. Ale ta Helka jest biedna.
LOL. Co za cfel z tego mafii.
Nope.
Chodź do góry.
Czekaj, tu jest czołg. Zaraz się nim zajmę, jak należy.
Ja mam tylko Stingera.
To źle.
Ja mam ten, ale co z tego?
Ja idę z palnika, chodź, ciśniemy.
Dobra, idziemy.
Zabił mnie medyk. A niech cię szlak. Medyk mnie zabił.
Otoczyli mnie tutaj. Same zboczeńce. Od tyłu chcą mnie wziąć. Jestem tutaj unieruchomiony. Granaty do mnie rzucają, ale jaja.
Tak?
Ty, oni myślą, że chyba granatami mnie rozwalą. Ej, chodźcie tutaj do mnie, bo ja tutaj sam siedzę.
Ja biorę Helkę.
Warrior siada na ten. Krzysiek, siadaj na ten. Na trzecie miejsce będziesz mi namierzał. O, tam gościu jest.
Mam za małą podkładkę i nie umiem obracać.
Siadaj na trójkę, Krzysiek, szybko, bo tam jest Helka. Siadaj na trójkę. Namierzysz mi. No nie jeździ, siadaj na trójkę, bo za nami Helka jest, zaraz nas rozwali. Na trójkę. Szybko. Masz trójkę? Odblokowaną?
No nie mogę wejść.
To znaczy, że nie można.
Mam odblokowaną, nie mogę wejść na trójkę.
Lol, to czekaj, spróbuj teraz.
Nie.
No nie. Fajnie, bo jakbyś mógł na trójkę. Martyna, chodź tutaj do nas. Gdzie ty jesteś?
No, jestem zajęta w tym momencie.
Helka?
Tak.
Czego my C znowu nie mamy? Oni chyba nie przyjmują C w ogóle. Jejku, ten odcinek i ogólnie ta gra tutaj będzie trwała wieki.
No, nie chcę się czepiać, ale to prawda.
Nie, to zaraz wyjdziemy jeszcze, tylko tak z parę tiksów jeszcze może dwa.
<laughs> Z parę, może dwa.
Nie no, tak do 200, do 350 tiksów, bo to będzie trwało wieki, zanim...
Aj, tam będziesz jeszcze.
No i oni nic nie robią w ogóle tutaj, nie mają szans z nami.
No, nudny odcinek.
Nudny odcinek będzie. Także ja tutaj chyba już nawet wytnę to, raczej wytnę to już na tym zakończę ten nagrywanie.
Nikt nie będzie miał ci tego za złe, jak zakończysz.
No, także ja się z wami żegnam, trzymajcie się. Martyna i Krzysiek też pewnie by chcieli pomachać.
Macham!
<laughs> No cześć.
Narka.
PCO.
Peace yo.